To już czwarta część relacji z podróży kamperem przez Hiszpanię. Tym razem odbijamy nieco od wybrzeża, które zwodzi jak syrena, szczególnie tych, którzy są w Hiszpanii kamperem pierwszy raz. Widowiskowe miejscówki nad morzem kuszą i robią tak duże wrażenie, że każda noc spędzona bez widoku na morskie fale uderzające o brzeg wydaje się wręcz stracona. Na szczęście mamy już za sobą ten pierwszy zachwyt, w końcu to nasza druga wizyta na Półwyspie Iberyjskim, więc bez żalu skręcamy w głąb lądu poszukać nieco innego klimatu. Wróćmy jednak na moment do miejsca, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek, czyli do wioski rybackiej Algameca Chica niedaleko Kartageny. Puszczamy nasz nocleg na klifie. Na szczęście samochody poznikały, które tu stały, więc będzie troszeczkę łatwiej. Ale no generalnie trzeba jechać na wstecznym, bo nie ma innej opcji, żeby tu zawrócić, więc po prostu będę próbował. Jak e, nie będę widział wszystkiego, to po prostu Natalia wyjdzie i będzie mnie asekurować, ale może nie będzie tak źle. Także jadę.
Tam jest latarnię widać, tam ma jakąś nóżkę.
Podwieźć was gdzieś? Żegnamy się z miejscowością Algameca Chica i jedziemy w stronę obrzeży Kartageny, żeby zrobić jakieś zakupy, umyć na pewno auto, bo już jest tak brudna, że aż wstyd. I, no i pranie by się chyba przydało zrobić. Mamy problem generalnie, bo mamy już cały wór Grześka rzeczy i nie mamy gdzie ich wyprać, bo w Polsce pralnie samoobsługowe mają taką opcję, że można sobie wyłączyć dozowanie płynu i wlać swój. No a my mamy takie <laughs> specjalistyczne orzechy do prania. W sensie są to orzechy jakiegoś owoce jakiegoś drzewa, przypuszczam, wysuszone, które się pienią. No i to jest fajne, bo to jest po prostu naturalne. Nie ma tam żadnych w tym syfów, tylko jest to po prostu orzech, nie? Znaczy w zasadzie jest to owoc, no ale wygląda jak orzech, więc się mówi orzech.
No i, no i to pierze. Wiadomo, to nie jest jakoś fest skuteczne, jak jakieś środki takie fest chemiczne, ale no jest naturalne, więc no chcemy w tym prać, a po prostu nie mamy gdzie. Bo wszystkie pralnie dozują tutaj automatycznie płyny i te płyny tak się śmierdzą dziwnie. Ciężko to potem wywietrzyć. Nie chcieliśmy po prostu prać Grześka rzeczy w tym. No i widzieliśmy, że na, na takim jakby parkingu, kempingu, gdzie robiliśmy ostatni serwis, były pralki. Tam można było sobie dolać, więc zastanawiam się, czy jak przyjedziemy zrobić samo pranie, to czy oni się na to zgodzą, czy będziemy musieli tam nocować. Tego nie wiemy. Dobra, kończy się droga boczna i jedziemy w stronę Kartageny. Ten wózek jest inteligentny. Ten wózek wie, że ja chciałem go ukraść i przestał jechać, autentycznie. Tam jest Mercadona. Jeżeli odjedzie się za daleko od sklepu, to blokują się kółka. Słychać tam taki mechanizm, który, który zaczyna blokować te koła. I po prostu nie da się dojechać. Musiałem go ostatnie metry nieść. Nie wiedziałem. Na początku myślałem, że mi się kółka zepsuły, albo nie wiem. Dziwne. Patrzcie. Nie chcę jechać. Generalnie muszę go nieść. I przekroczę tą linię, w której zaczyna łapać. O, słyszeliście? Odblokowało się. No i normalnie sobie jadę. Ciekawa technologia inteligentnych wózków, które wiedzą, że chce się je podpierniczyć. Że tacy brudni kamperowcy przyjeżdżają i kradną wózki. Natalia z Grześkiem poszli na plac zabaw, a ja w międzyczasie staram się nagrać wstawki lektorskie do odcinka. Ale jest ciężko. Stoimy przy drodze i po prostu auta jeżdżą mi cały czas i mi <laughs> wszystko zagłuszają. Chcę jutro wrzucić odcinek, bo jest niedziela. No i próbuję nagrać i co chwilę muszę przerywać i nagrywać jeszcze raz. Zaraz mnie trafi. Jeszcze najgorsze są motory, bo po prostu... Przecież on jest już w Warszawie, a dalej go słyszę. <laughs> Zaraz mnie szlak trafi.
Tak. Chodź do mnie.
Postanowiliśmy opuścić wybrzeże na parę dni, bo zaczęło padać. Stwierdziliśmy, że skoro, skoro i tak pada, no to w zasadzie w górach może będzie ciekawiej, bo siedzenie na plaży i patrzenie się, jak deszcz pada na morze, jest lekko depresyjne. Zastanawiam się, czy jest tak, że jeżeli w Polsce o tej porze roku mamy cały czas praktycznie zachmurzone niebo i deszcz, ewentualnie śnieg, to czy jesteśmy jakoś do tego przyzwyczajeni i nie reagujemy na to emocjonalnie, bo tutaj po miesiącu słoneczka, ciepełka, gdy przyszedł nagle deszcz, to aż po prostu doła złapałem wczoraj i, i ta miejscowość Baza, właśnie dzisiaj może się przejdziemy kawałek. Wczoraj w tym całym szaroburym świecie wydawała się tak paskudna. Trafiliśmy tutaj w zasadzie tylko dlatego, bo jest tutaj pralnia. No i chcieliśmy wczoraj zrobić zakupy. Okazało się, że wczoraj szóstego grudnia było święto Konstytucji Hiszpańskiej. No i okazało się, że wszystkie sklepy, absolutnie wszystko jest zamknięte. No i tych zakupów nie zrobiliśmy, więc zatrzymaliśmy się tutaj na jakimś takim dziwnym parkingu. No i teraz mamy zamiar jechać do Mercadony, kupić jakieś rzeczy znowu na tydzień, bo to się najbardziej sprawdza. A potem jedziemy w dzicz, czyli jedziemy jeszcze głębiej w góry, a konkretnie w stronę e, jakichś jezior w górach, które podobno są jeziorami termalnymi, czyli temperatura wody ma tam być dosyć ciepła. My jesteśmy zmarzluchami, więc i tak prawdopodobnie będzie dla nas za zimna. Ale no, tak wyczytałem, jedziemy sprawdzić. Widoki podobno są ładne. Cały ten, ten rejon tych jezior nazywa się Baños de Zújar. Nie wiem, czy tak się nazywa miejscowość, czy tak się nazywa jezioro. Zaparkowaliśmy pod Mercadoną i idę zrobić zakupy. Generalnie rozkminiłem taki patent na zakupy, że robimy je na tydzień, to po pierwsze, a po drugie obczaiłem taki motyw, żeby iść każdą alejką po kolei, żadnej nie ominąć i na każdej wziąć to, co potrzebuję i się już w ogóle nie wracać. I to powiem wam, że działa. Szybko to idzie i faktycznie zakupy na tydzień są spoko, bo, bo zawsze jak się jedzie coś dokupić, to się coś zawsze jeszcze kupi niepotrzebnego i potem się marnuje. A tak jest spoko i nie jemy za dużo syfu dzięki temu. Dobra, idę po koszyk. Mam zakupy.
Jest gazeta?
Gazetka świąteczna. Wiecie, co mi najbardziej ryje beret tutaj? Jak w sklepach jest muzyka świąteczna, sprzedają jakieś świąteczne rzeczy. Potem wychodzicie na zewnątrz, jest dwadzieścia stopni i rosną palmy. <laughs> Tego nie mogę zdzierżyć, ryje mi to psychikę.
Hear that train pounding on my brain.
It's coming to take me away. And Lord, it's coming to take me away. Can hear that horse riding down that plain, and Lord, it's coming to take my name. Lord, it's coming to take my name. Dreaming of places, wide open spaces. I've been suffocating here too long. I can't afford ya, California. I'll get to you sometime.
No, sprawdzamy temperaturę wody.
Way down that line,
Wziąłem do tego specjalny przyrząd fachowy.
way down that line,
<laughs> Termometr, termometr z szopem. Z szopem są najlepsze.
way down that line.
A, dawaj, zobaczymy, ile tu mamy wody. Nie no, zimne jest jak cholera. Już czuję w łapach, że zimne. Chyba nas oszukali z tymi ciepłymi źródełkami.
I see that train and it looks lonely. I see that train and it looks lonely.
czternaście stopni.
I see that train and it looks lonely, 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 yeah, yeah.
I wciąż spada.
Lonely, yeah, yeah. Dreaming of places, wide open spaces. I've been suffocating here too long.
Southern belle ringing in my head, louder now than it's ever been. When I left, you were standing guard. Something tells me you never got too far.
Southern Belle, fairest of the ball. Lovers wait in an empty hall. Their invitations press around the room. Take the hand of any you should choose. Southern belle ringing in my head, louder now than it's ever been. When I left, you were standing guard. Something tells me you never got too far.
A kto to wstał na śniadanko?
Southern belle ringing in my head, louder now than it's ever been. When I left, you were standing guard. Something tells me you never got too far.
Brawo!
Brawo, brawo. Grzesiu.
Dzisiaj Grześko ma do-, dobry dzień co do szlifowania swoich umiejętności. A on musi robić wszystko nie po kolei, to chyba po mnie ma. Bo najpierw nauczył się siadać. Nie, siadać czy najpierw siadał czy pełzał?
Mam. Siadał.
Najpierw siadał, potem pełzał, potem stawał i chodził w bok, a teraz się uczy raczkować i wstawać przy ścianie. Tak, Grześku, wychwalam cię, no. Bawimy się tutaj na takiej jakby werandzie w jakiejś opuszczonej restauracji. I zastanawiam się, jak długo to już jest opuszczone. Po drodze mijaliśmy kilka tego typu obiektów i wszystkie były zrujnowane, prawdopodobnie przez to, że poziom wody zaczął opadać. No i przestało to mieć sens, bo jeżeli ludzie nie przyjeżdżają tu na plażę, no to logiczne, że nikt też nie przychodzi do restauracji. I co ciekawe, plaże, które były zaznaczone na mapie, nie tyle, że oddaliły się od wody, tylko po prostu tam wody nie było. Było totalne bagno. Smutny widok, ale no wiele sztucznych zbiorników tak kończy, niestety. Tak samo zresztą jak nasza Solina. No poziom wody też bardzo mocno opadł, więc wiele, nawet sami widzieliśmy kempingi, które po prostu upadły, bo no wody już z nich nie widać, więc nie ma sensu tam parkować. Patrzcie, to są nawet jeszcze klimatyzatory. Ktoś tego nie rozebrał. Czyli wychodzi na to, że w tych wszystkich oknach były szyby i normalnie było to klimatyzowane pomieszczenie, pewnie jakiś taki ala ogródek, gdzie można było sobie z widokiem coś tam wcinać.
A wiser man would tell you how to settle down when you're stranded in the clouds. A fool would never notice the storm that makes you fly, or the lightning in your eyes.
Guzik fajnie nadąża.
But the wheel spins faster now, and everything you know will soon be left
Idę wyrzucić śmieci. I powiem wam, że fascynujące jest to, że na jakimś urbeksie, który nie działa nie wiadomo od kiedy, są dwa kontenery, które są wywożone, bo stoją puste. A u nas w Polsce śmieci, jak już kiedyś gdzieś mówiłem, są po prostu walutą narodową. Że w ogóle jakieś skandale, że ktoś gdzieś śmieci komuś podrzuca, że nie wiadomo co się dzieje. A tutaj normalnie wszędzie, absolutnie wszędzie są kosze i się po prostu jak człowiek wyrzuca śmieci, a nie jakieś kurde kombinacje, tak jak u nas. Ale rozkminiałem to kiedyś i doszedłem do wniosku, że w krajach, w których jest problem ze śmieciami, w sensie, że śmieci leżą po lasach, no to e, robi się te takie akcje. Popatrz, wszędzie są śmietniki. Po co ty, durniu, wyrzucasz śmieci do lasu, jak możesz wyrzucić do kosza? No i wydaje mi się, że, że Hiszpania jest na tym etapie właśnie, bo śmieci jest tu więcej niż w Polsce, po rowach na przykład. A później jak się ludzie nauczą, że jednak nie warto tych śmieci do lasu wywalać, bo po co? To nagle wszystkie kosze znikają. Masz się rozliczać z każdego śmiecia, który wyrzucisz. Przychodzą ci sprawdzać, czy masz wszystko posortowane, czy wszystko jest idealnie. I koniec końców wszystko zatacza koło. I to jest właśnie głupota ludzka, że najpierw zachęcamy ludzi, że nie trzeba wyrzucać śmieci do lasu, bo po co, skoro można wyrzucić do kosza? A później takich męczymy, dociskamy ich coraz większymi opłatami za śmieci, coraz większym rygorem sprawdzania, czy one są posortowane i tak dalej. Ja rozumiem, że to jest ekologia, tylko kończy się ekologia zwykle tak, że ludzie znowu zaczynają wypieprzać śmieci do lasu i ja na przykład to już widzę, że coraz więcej śmieci znowu się pojawia w rowach, bo ludzie po prostu mają to w dupie, im się nie chce. I tyle. Po dwóch dniach opuszczamy tą miejscówkę nad zalewem. Problem się zrobił taki, że od trzech dni jest mało słońca, a w dodatku tutaj tą dolinkę otaczają góry. No i to ładowanie, nawet jeżeli jest, to bardzo szybko słońce zachodzi za górami i po prostu przestaje ładować. Więc jedziemy stąd w stronę na razie zapory, która jest w winowajcu tego zalewu, a później pojedziemy w stronę jakiegoś miasteczka, nie pamiętam jak ono się nazywa, nie?
Guadix. G U A D X.
Guadix. I tam mamy jakiś kamperowy spot z wodą i, i ze zrzutem kasetki. No i pewnie sobie pozwiedzamy. A, no i przez drogę się pewnie trochę naładuje, a jak się nie naładuje, no to albo wystawimy się jakoś bardziej na słońce, albo poszukamy po prostu jakiegoś kempingu z prądem na jeden dzień, bo ono zrobiło się hardkorowo. Zobaczymy. Jedziemy na razie.
Niby nie mam lęku wysokości, ale jak się tak patrzę w dół, to mi się trochę w głowie kręci. No patrzcie, tam sika. <laughs> Zapora sika. <laughs>